A jeżeli to właśnie ty chciałbyś wygrać skina Echo, to właśnie w tym momencie zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisz w komentarzu, dlaczego to właśnie ty miałbyś wygrać. No i jeżeli chciałbyś wesprzeć mnie, Marzenkę, to wpisuj kodzik do sklepu Marisyty. Ja ci bardzo dziękuję, a my lecimy z odcinkiem. Let's go! On na sam dół. Dobra, walę mu bombę.
Dobra, dawaj.
Patrz, patrz na to, 3, 2, 1. Ale mu dałem bombę, stary! Biało, leży, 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 Kamstar góra!
Jest, dobrze, dobrze. U mnie jeszcze jeden, u mnie jeszcze jeden.
Biało, biało, biało!
Dobrze, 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 dobrze.
Let's go! Biało! Biało, let's go!
Dobrze, to.
99!
Pięknie.
Leży! Jakie...
Nice.
A! Przeszukuję! Przeszukało mi typa!
Nie!
No i witam bardzo serdecznie, ja jestem hajTv i w dzisiejszym odcinku zagram Renegade Raiderką versus Travis Scott, którym będzie grał Kamstar. Sprawdzimy, który skin zrobi po prostu więcej fragensów. Będziemy grali w jednej drużynie, ale tak jakby będziemy się gonili, kto więcej fragensów wyklepie. Mam nadzieję, że ci się odcinek spodoba. Zostawisz łapeczkę w górę i napisz jakiś mega fajny, pozytywny komentarzyk. Do Kamstara kanału znajdziecie link w opisie, a nam nic innego nie pozostaje jak lecieć z odcinkiem. Pamiętaj, odcinek oglądamy do końca, bo inaczej Haju ci z bani przywali. O chłopie, ile typa tutaj leci.
O, to teraz odcineczek wjeżdża.
Teraz to jest ten moment. To teraz, panie, nic innego nie pozostaje jak podjeżdżać. Biało! Na hita! Leży.
Wbijam, wbijam, leży, nice.
Ej, moje, mój!
To dobra, dobra, dobra.
P90!
Bierz, bierz, bierz.
Mogę?
No.
No to let's go! Nie na blisko!
Dobra.
Biało! Narciara biało!
Wbijam. Dostał, dostał, dostał biały, drugi narciara, druga narciara biała.
Biało, drugi... Też biały, biały! Leży!
Najsik.
U mnie!
Idę.
Nie mam już ammo.
Właśnie ja też, problem z tym jest, nie?
Dobra, to ty tego dobija. Już mam.
Dobra, o, u mnie, u mnie.
Jak tam, jak tam?
A, wbija mi, lipa.
Idę, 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 już cover, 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 pomagam. Leży, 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 let's go, bro!
Nice, pięknie, pięknie. Nie ma zmiłuj tutaj dla przeciwników, kur.
O nie! Marzena dzwoni. Halo Marzena, bo nagrywam odcinek. Jest gościu, jest gościu na blisko. Tu.
Dobra, dobra. Panie Krzak, podchodź tutaj do nas i robimy go.
Podnosi, podnosi Kamstar.
To robimy, dawaj, dawaj, dawaj.
Biało, leży. Jednak nie podnosił.
Pięknie. Jeszcze, jeszcze kolejni.
Masz drugiego?
Tak, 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 tutaj. Ziomeczek.
A tu na plecach, tak to ja przeszukuję.
Tak, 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 dobra, dobra, dobra.
Sprawdzę, czy to ten. Ta, to ten.
To my składy gramy?
Nie, duo.
No co on chciał podnosić? Kogo?
No nie wiem, widzę.
Może my składy gramy?
Leży, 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 możesz sobie tam zgarnąć lucik.
Nice.
Panie Kamstar.
Dobra, dobra.
Na razie tutaj wygrywamy chyba.
Biorę, dziękuję.
Znaczy ja wygrywam.
No, no Haju tutaj prowadzi zdecydowanie tutaj zlecenia.
Gościu, gościu.
O, no dawaj, ziomeczka, 30 już dostał, myk.
Dostał 55.
Już dostał, biały już, on już deda, leży, anonimowy.
Przed nami, przed nami.
Trzep, trzep, dobra, dobra.
Ze strefy wychodzi. Dostał 20, 20, 34.
Jest, dostał. 20, więcej ich tutaj.
Biało.
Spamię, spamię. Jest, dobrze, dobrze.
Biało, leży, leży, leży!
U mnie jeszcze jeden, u mnie jeszcze jeden.
Kamstar góra! Biało, biało, biało!
Dobrze, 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 dobrze.
Let's go! Kolejny, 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 kolejny Kamstar!
Let's go, lecimy.
HG przyjmuje! Biało! Biało, let's go!
Dobrze, co porobił?
No widzę, to dawaj tam tych. No to ja mam impulsy.
Dobra.
Poleci tam impulsem?
No, możesz. Ja ich straszę, ja ich straszę. 30.
Dostał ode mnie dużo.
Wbijam do ciebie.
Jeden się leczył mnie.
O, cholipka.
99!
Pięknie.
Leży! Jaki...
Nice.
A! Przeszukuję Kamstar! Przeszukało mi typa!
Nie!
Przysięgam!
Cofaj, haju. Ja spamię go, spamię go, gość.
No nie mam. 4 HP, 2 HP. Mi to bij. Tak jest, Kamstar, jesteś Bogiem!
Let's go!
Dwa piki, dwa piki. I te możesz mnie podnieść.
Ja cię podniosę, ja cię podniosę. Gdzie, gdzie, gdzie ty, haj? Floperek.
Tam. Nie zamieniaj serca w twardy głos. Ej, ale chłopie, jak ja tam bomby dałem z tej pompy.
Ale wspaniale tam poszło, nie? Oni nie wiedzieli, co się dzieje po prostu.
Chłopie, zniszczyliśmy ich, Kamstar.
Goście, goście, goście.
Nie gadaj.
No.
RPG dostałem.
Dostał 30 jeszcze. On już wie, że ten nie żyje, nie?
Biało leży.
Leży, let's go! Po 100 HP.
O, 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 o.
Tam, tam, tam. Tam, tam, tam.
Z botami.
Boty, boty biją ich, co jest?
Pa, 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 wjeżdżam.
30 dostał, o,
Dostał.
let's go!
Leży. Plecy, plecy, plecy.
Dobrze. Czekaj, wyjdźmy, wyjdźmy.
Wjeżdżam na HG sobie. Dostał. Mam go. Przejmuję mu ścianę.
Pięknie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży. Jaka to boli po...
Let's go!
Kolejni, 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 kolejni.
Jeszcze na dole, na dole kolejny, no. Ale... Inoros, Inoros.
Ta, kampią.
Patrz, kapusty sobie nazbierali tam.
Panie!
Normalnie tam jest, gościu.
Jest? Widzę, widzę, widzę.
Jest, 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 tam, tam, tam.
Ja ci... Ej, plecy, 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 Kamstar. Nie, to boty, to boty.
A, dobra, dobra. To ja ownię te boty. A, dostałem laser od niego. Oni tutaj już długim będą lecieć chyba. Nie, co oni robią?
Może mają
Oni już nie wiedzą, co robić, nie?
rifto rybę, stary.
Tak?
No nie wiem.
A, to kurde, tutaj gdzieś, nie? Jest, jest, on już wie, że przegrał, nie?
No jest, jest, jest. No ale co oni robią w piwnicy, jak tam to się da wyjść? Ej, strefa ich.
Nie wiem.
A to boty.
No, czekaj, ja boty zabijam.
No nie, no dały mi lasera.
Big Kebika mam.
Ej, uciekają, uciekają z piwnicy, 50 mniej, 50 mniej.
Nice, nice, nice.
O Jezu.
Jest, biały, biały, biały. Jest, jest, jest.
Ja muszę cofnąć, Kamstar.
Dobra, dobra.
Leczą się, leczą się.
Tak, jest. 30. Czy biały, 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 35 na biało już.
No już na hita jest, na hita jest.
Drugi 35.
Trzeba tam zdusić. Nie wiem, zejść tam?
Uważaj. Nie, nie wiem. Czekaj.
Leży, leży, leży!
Mam. Nice. Jeszcze jeden.
3, 4.
Jest.
Leży!
Biały, nice.
Dobra, Kamstarinho, lecimy z tym. Muchomory mieli.
Strefa, strefa, strefa.
Ja mam impulsa.
Dobra, dobra, git.
Big pota, big pota, wal, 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 wal.
Big Kevika. Bierz, bierz, bierz.
Ja flopera, no.
Też bierz sobie ten biga, nie? Jak masz miejsce, to...
Ja mam impulsa, ale to chyba nie potrzebujemy.
I super, super.
2 na 2, stary.
Tak, czy trolujemy ich jakoś, czy jak robimy?
Troll? Troll?
No nie wiem, ja ci mogę dać bansiki i możemy im coś...
Ja mam bąsiki. 4.
Dobra, no to możemy jednego zabić, się pobawić z nim jak coś, nie?
No ale chłopie, gdzie oni są? No ale gdzie oni są w ogóle?
Jakbyś chciał. No, powiem ci, że... Patrz, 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 Skybase'a budują.
No co ty gadasz?
No tam, widzisz?
Nie widzę.
No jak nie? No tam, patrz, strzelę mu, widzisz?
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj. Serio budują Skybase'a?
No tam normalnie Skybase'ik, widzisz?
Czekaj, ja poprawię ustawienia.
Nie, no i chcę pranka im.
Aha, no dobra.
<laughs>
A ja już ustawienia włączam na full, stary. Bo chciałem się do nich budować.
Sprankowany.
Ale mnie sprankował Kamstar. Ty, ale gdzie oni są poważnie?
Ty, poważnie, to ja nie wiem, może na drzewie siedzą, ty, może wycinkę dżacza zrobić.
Ej, stary, bo to nie jest śmieszne, nie?
No, chyba że mi się nie renderuje.
A, są tu, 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 za drzewem. Snajperkę ma.
Dobra, dobra.
Nie, nie, pruje do mnie. Ty, patrz na to, Kamstar.
No, dawaj.
Patrz, patrz, ja ci pokażę trika, dobra?
Dawaj, no.
Dobra, skolapsowali mnie. Dobra, ja ci pokażę trika, Kamstar. Tak to się robi w Dąbrowie Górniczej. Dobra, żartowałem.
Dostał biały, biały, narciara dobicie ta jedna na dole.
Ja popsułem.
Narciara tam dobicie i tu aura jedna.
Aura dead, aura dead.
Biała, leży, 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 no.
Dobra, to możemy się bawić, możemy się bawić.
Dobra, dobra. A gdzie, kolego, uciekasz?
Uciekł, uciekł. Może oswoimy go, oswoimy go.
Oswoimy go, dobra, tu jest ziomeczek.
Narciarę oswajamy.
Patrz, jak ona tryharduje.
Czekaj, czekaj, ja go spróbuję oswoić.
Ale narciara, złaź tego, patrz, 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 on już tu jest.
Ale on nie chce się oswoić.
Ale to jakiś tryhard jest totalny.
To tryhard. Walczę, walczę z nim na HG.
Zabijamy go, jest u ciebie w boksie.
No. Przejął mi HG!
Pamięć go. Wbijam do ciebie. Jestem, haju, dawaj na rybkę.
Nie no, mam HG.
Dostał.
To jakiś tryhard jest, ostry.
No, no. I zabudowałem go.
To żeby nie zagrał na jakąś na five heada.
Sorry, sorry, to ja zabudowałem. On schodzi na sam dół, stary.
Luz, luz. Ma szybkę, ma szybkę.
Ta, on na sam dół. Dobra, walę mu bombę.
Dobra, dawaj.
Patrz, patrz na to, 3, 2, 1. Ale mu dałem bombę, stary!
Co? Co zrobił?
Ale mu bombę dałem!
Co ty mu zrobiłeś? Tu był gość, on żył kiedyś.
On żył. Ło, panie, ale mu dałem bombę, stary! Jak ja w szoku jestem. Także Kamstar, bardzo dziękuję za oglądanie. Także Kamstar, bardzo dziękuję za pomoc w nagrywaniu. Wygrałem z Kamstarem, także GG Kamstar. Widzowie, wejdźcie na kanał Kamstara i zostawcie mu suba, bo chłopak jest naprawdę bardzo fajny.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję za możliwość nagrania. Dzięki.